Podpaska czy tampon? Jest to kwestia wygody dla każdej kobiety. Jest taka teoria, że tampony są niebezpieczne i nawet przeciwwskazane dla młodych dziewczyn. Lecz to nie jest prawdą. Jeżeli tampony zostają używane prawidłowo, miesiączka staje się bardziej znośna. Podobnie do podpasek, ale wszystko po kolei. Więc wojna tamponów i podpasek się zaczyna. Kto wygra? Bezpieczeństwo. Dziewczyny, spokojnie. I podpaski, i tampony są stosunkowo bezpieczne dla kobiecego ciała. Wszystko zależy wyłącznie od materiału i prawidłowego zastosowania. Pamiętaj o przeczytaniu instrukcji obsługi przed użyciem. Pamiętaj, aby zmieniać tampony i podpaski co 2 do 4 godzin. Spróbuj nie dotykać nawilżonej powierzchni produktu palcami i nie kupuj zbyt tanich produktów higienicznych. Eksperci ostrzegają, że podczas używania tamponów zdarzają się omdlenia, szok, rozwój bakterii i tak dalej. Tak, wszystkie te opcje są możliwe, ale tylko jeżeli nie przestrzega się przepisów. Trzeba odpowiednio umieścić tampon z użyciem specjalnego aplikatora. Usuwanie jest także łatwe. Po prostu pociągnij za nitkę. Więc w kategorii bezpieczeństwa punkty przyznajemy obojgu podpaskom i tamponom. Komfort. Jeżeli chodzi o komfort, powinnaś rozważyć, jakie są Twoje najbliższe plany. Jeżeli planujesz ubrać cienkie spodnie i bikini, to po prostu potrzebujesz tampona. Pozwoli Ci czuć się pewniejsza siebie bez ograniczania ruchu. Chcesz na basen, nad rzekę lub na solarium, w tym wypadku także wygodniej używać tamponów. Jeżeli lubisz wygodniejsze ciuchy i nie nosisz krótkich spodenek albo krótkiej sukienki, podpaska jest Twoją opcją. Jest mięciutka, dopasuje się do formy ciała i najważniejsze, okres mija w najbardziej naturalny sposób. Nie zapomnij także o nocy. Lekarze nie polecają tamponów w nocy. Dla wygodnego snu lepiej użyj nocnej podpaski. Więcej informacji, jak wybrać prawidłową podpaskę, znajdziesz w ostatnim odcinku. Więc w kategorii komfortu punkty przyznajemy obojgu, podpaskom i tamponom. Cena. Nowoczesne produkty higieniczne są dostępne dla każdej kobiety i dziewczyny. Podpaski i tampony są w podobnej kategorii. Dla porównania zwróć uwagę na ilość w pudełku. Potem zdecydowanie będziesz wiedziała, ile i co dokładnie potrzebujesz w trakcie miesiączki. W kategorii ceny punkty przyznajemy jednocześnie podpaskom i tamponom. Warto zrozumieć, że podpaski są ochroną zewnętrzną, a tampony wewnętrzną. Możesz wybrać, co Ci bardziej pasuje, metodą prób i błędów. Lecz co można na pewno stwierdzić, że żaden sposób nie jest zły. Podobały Ci te wskazówki? Jeśli tak, polub to. Także pamiętaj o subskrypcji kanału i kliknij na powiadomienia, aby nie opuścić żadnego odcinka. Do zobaczenia!